Chodź, princeska.
No chodź. Idziemy na spacerek.
To chodzić jeszcze jeździ?
Witamy Was dzisiaj w niedzielę z Julką i z
Princesą.
Princeską. Tak, dzisiaj z princeską stwierdziłyśmy, że wyjdziemy sobie na spacer. O Jezus. Stwierdziłyśmy, że wyjdziemy z nią dzisiaj na spacerek, bo jest już na końcówce wyźrebienia. Jest bardzo grubaśna. No i obchodzimy się z nią jak z jajkiem, czyli my się boimy, żeby jej się nic nie stało. Już dawno zresztą nie wychodzi ze stadem kucyków, tylko sama. Teraz też nie chcemy, żeby cokolwiek zjadła po zimie, więc wychodzi, że tak powiem, na spacerki, bo wiadomo, że ruch jest jak najbardziej potrzebny, nawet i klaczom źrebnym. Takie spacerki bardzo dobrze wpływają na nie. Pokryta kucykiem takiego samego wzrostu i maści jak ona, że liczymy, że źrebaczek będzie taki sam jak ona. Srokaty, malutki. Po spacerku princeskę troszeczkę wygładzimy szczotką, zrobimy jej takie mini spa, żeby się lepiej poczuła, bo jak wiadomo, szczotkowanie to nie tylko usuwanie brudów, ale również relaks dla koni, a tym bardziej dla takiej ciężarnej kobyłki jej się przyda i na pewno spodoba. Dobra, no i zaczynamy sobie jej czyszczenie, przy czym Julka ma mały bałagan w... Julka zaczyna od Magic Brushki. O, proszę bardzo. Princeska ogólnie jest takim kucykiem, który często kuli uszka, ale umie też być przyjazna dla innych. Pokaż szczotę. Chyba idzie wiosna. A może to futro ją tylko pogrubia, a niekoniecznie źrebak. Razem sobie ją wyczeszemy, wygładzimy, takie małe spa zrobimy, a na koniec dostanie od nas smaczka. To może słabo widać na nagraniu, ale ten źrebaczek podczas czyszczenia bardzo nam się tutaj wierci, a princesia się denerwuje, jak jej się dotyka brzuszek. <laughs> No, dostaniesz później beziki.
W nagrodę. No już się nie denerwuj, musimy cię wyczyścić troszeczkę. Teraz wam nie pokażemy wymion, bo ona się bardzo denerwuje, jest taka wrażliwa, jak tam zaglądam, ale wymiona już są nabrzmiałe, więc myślę, że już tuż, tuż, oczka też już jej ropieją. No i zobaczcie, jaki grubas. To jest naprawdę malutka, a brzuszek ma ogromny. Taka jesteś ładna. Jula teraz daje jej beziki. O. Pyszne, nie? Na te oczka jeszcze i rumianek zaparzymy i powycieramy. No, też masz. Pyszne, nie? Princeska kocha beziki od Candy Horse'a. W sumie tylko dla niej zamawiamy beziki od Candy Horse'a. O, piękne. <laughs>